Siemanko, cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Asasyn zero osiem, a to jest kolejny odcinek z serii XPERIA Play dziesięć minut z... No i dziś, tak jak już wiecie, dziesięć minut z grą Assassin's Creed. Także wchodzimy i gramy. Okej, mała reklama Assassin's Creed'a. A teraz już zaczynamy. Assassin's Creed Altair Chronicles. Oczywiście trochę przyciszę, bo trochę było za głośno chyba. Dobra, zaczynamy play. Weźmy sobie poziom normalny. Pozwólcie, że to będę pomijać, żeby odcinek trwał te dziesięć minut. Okej, oto i nasz Altair.
Finally, a settlement. A good opportunity to stretch out a bit. Alep is just ahead. My journey is coming to an end.
No i okej, zaczynamy w takim bądź razie. Okej, czasami tak spoglądam na aparat, czy wszystko dobrze widać i się dobrze nagrywa. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać.
Aj. To był błąd. Ale lecimy dalej.
I should take it easy around here or I'll attract attention.
Kurczę, znowu te, ten problem z ekranem. Trzeba było nie przybliżać. Kurczę. Momencik, naprawię to tylko. Dobra, powiedzmy, że już jest git. Trochę tylko przybliżę tutaj.
The gates are closed. I think this merchant has a key to go in and out freely.
Mm, Okej. Czyli po prostu musimy przeciągnąć klucz. Mamy klucz, teraz wystarczy go przeciągnąć. Dobra. Mamy klucz i możemy teraz już po prostu przejść.
Smoke and flames in the distance. The village before the citadel of Alep. What's happening? I should hurry.
Okej. Dobra.
Blocked! I need to find another route.
Pod koniec materiału pokażę wam jedną ciekawostkę związaną z tym telefonem. Znaczy dużo osób, znaczy no nie dużo, no kilka osób pytało na privie o tą rzecz, także pokażę wam. Ale to pod koniec. Powiedzmy za jakieś dwie trzy minuty.
Zapewne wiele osób myślało, że to jest Assassin's Creed taki jak na komputerze. No ale niestety to nie jest taki Assassin's Creed. Aj, aj, aj. Dobra. Okej, powoli zbliżamy się do tych dziesięciu minut. Dobra. I za chwilę pokażę tą ciekawostkę. Znaczy, no to nie jest taka ciekawostka, ale parę osób było ciekawych. Także...
Where did you come from? I should kick this post so the platform will collapse. You said everyone was dead. Get rid of this one immediately.
Okej, mamy punkt kontrolny. dziesięć minut zbliża się nieubłaganie. Także teraz pokażę y, tą cudzysłów ciekawostkę, czyli po prostu pokażę wam, y, jak ta gra wygląda z tymi wszystkimi przyciskami, jak to się gra. Parę osób było ciekawych, jak to wygląda, także postanowiłem to pokazać.
I wonder why the Templars are attacking this village. You Might as well kill me. I won't say a word.
No tu akurat to za bardzo nie będziemy mieli co pokazać, także jeszcze tą chwilę przeznaczę. Chociaż dziesięć minut już się zbliża, także to będzie ostatnie zadanie.
Enough! I don't know much. Our captain was under orders to find a man that Lord Basilisk was interested in. That is all I know.
Okej, słuchajcie, no i dziesięć minut już minęło, także to był y, Let's Play w ramach y, Xperia Play dziesięć minut z Assassin's Creed y, Altair Chronicles. Y, jeśli podobał Wam się ten filmik, nie zapomnijcie dać łapki w górę, napisać komentarza, zasubskrybować kanału. No i jak to było w przypadku y, odcinka z G T A Vice City, trzysta jeden wyświetleń minimum. I za tydzień widzimy się w kolejnym odcinku, w którym Minecraft się pojawi. Ale najpierw muszę obadać jakieś tutoriale, o co tam chodzi. Tak więc y, dzięki za dziś, za Assassina, y, za Assassin's Creed'a i słuchajcie, to by było na tyle. Dzięki za dzisiejszy let's play. Zapraszam do pozostałych filmów, a na dziś to tyle. Dzięki, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.